Cześć, siemanko, z tej strony Raid, witajcie w kolejnym odcinku. W tym odcinku nie będę spinował, nie będę grał. Po prostu pokażę wam, jak aktywować inwentarz i market, żeby móc wymieniać skiny. Po prostu zazwyczaj na początku, jak wejdziecie w inwentarz, wyskakuje wam coś takiego. I wiele osób ma z tym problem i przyznam się, że na początku też miałem z tym problem. Po prostu pobieracie sobie ten programik tutaj na Windowsa. Ja już go mam pobranego, tutaj o właśnie, już nawet mam go odpalonego. I wyskakuje wam takie okienko, tego nie będziecie mieć, bo to ja już wcześniej sobie dodałem. Klikacie Add, Google. Tutaj nazwa jest nieważna. Tutaj musicie wpisać ten kod, który tutaj jest na stronie CSGO Skins. Kopiujecie tutaj i klikacie Verify Authenticator. Wyskakuje wam ten kod. Ten kod musicie przepisać bez spacji. Czyli w moim przypadku 231 298. O, i działa. Jak widzicie, inwentarz został aktywowany. Wszystko ładnie działa. O, mogę wymieniać sobie skiny. Jak i mogę wymieniać kasę na skiny, także wszystko działa. Co by tu jeszcze wam pokazać? Sporo osób nie wie, jak doładować konto. Już wam pokazuję. Musicie kliknąć ten obrazek, co tutaj na górze jest. Nie zawsze on jest dostępny, nie zawsze jest ta opcja dostępna, ale zazwyczaj jest, także przychodzicie, klikacie w ten obrazek, tutaj macie wszelkie płatności. Macie 1 dolec za 1 dolca, 5 dolców za 5 dolców itp. Ceny się nie różnią pomiędzy tymi sposobami płatności. Wszystkie są takie same. No i moim zdaniem najbardziej opłacalna jest wersja PaySafeCard. 1 dolar za 1 dolara, prawda? Nieraz doładowywałem, działa bez problemu, także polecam. Jeżeli chcecie przegrać skiny, <laughs> przegrać kasę. No i mi się nie udało czegokolwiek wygrać. No ostatnio z darmowych spinów dzięki wam wygrałem półtora dolca, za którego kupiłem skina na giveawaya, także dziękuję wam. No i to było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Nie będę grał, ponieważ nie mam zamiaru przegrywać kolejnych pieniędzy. No, jak dla mnie przygoda z tą stroną się skończyła, po prostu z tych darmowych spinów, które będę miał od was, jedynie będę grał i jeżeli coś wygram, to przeznaczę na skina, na giveawaya. No i to było tyle, no. Jeżeli podobał wam się ten filmik, jeżeli wam pomogłem, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli możecie, subskrybujcie nasz kanał. Niedługo kolejne odcinki, nie z moim udziałem, ale z udziałem naszego nowego youtubera, także zachęcam do subskrybowania. No i to było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Dziękuję za oglądnięcie. Cześć.